To już koniec wędkarskiej przygody.
Siemano.
W tym roku chyba było najlepiej, jak do tej pory.
Czy najlepiej? Nie wiem, no biorąc pod uwagę, a w tym roku, no zdecydowanie, no to coś tam połowiliśmy, tak.
Tak, w tym roku. No to prawda. W gruncie rzeczy czatowaliśmy na kokonie, ale słabo nam to czatowanie poszło. Parę ciekawych sztuk się pojawiło.
Ale to wyjątkowo mało, bym powiedział, tak? Trochę okoni złowiliśmy, ale żadnych jakichś wielkich, wielkich garbusów nie było.
No ja.
Był jeden przyzwoity, gdzieś koło 35 cm, no może dwa przyzwoite, powiedzmy, wszystkiego. A reszta to była jakaś taka drobna ryba raczej.
No może tak.
Szukaliśmy ich generalnie na głębokiej wodzie, na górkach ich nie było. Były w okolicach górek, ale na głębokości gdzieś 5 metrów.
No dokładnie.
I raczej mało tych ryb było, były pojedyncze, nie były to duże stada, tylko raczej pojedyncze, dłubaniny.
Dłubanina.
Ale było fajnie, warto było.
Więc jeśli zachęciła Was recenzja Bartka naszej <laughs> wędkarskiej przygody, obejrzyjcie, co dla Was przygotowaliśmy. A my piąteczka i do zobaczenia następnym razem.
Na razie świru.
Szącha łebkiem, ale to mały okoń. No, taki obiadowy. Pa, pulsat mu się spodobał, widziałeś? I to w dodatku pomarańczowy. Ciekawy. Wędkarstwo ekstremalne. No i dobra, dzięki. To już wiem, kto tam był.
Kupong?
Tak. Mojego jednego z dwóch jedynych pulszadów.
Pożar.
Kurwa, tak. No tak. No.
No tak.
No.
No.
Ja graf, kurwa, główka i znowu straty, no.
No.
Ty, kurwa, opadł i pierdolił, no. Ty, no chyba założę stalkę, no. Nie wyrobię na te szczupaki, kurwa. Ale, kurwa, zęby zajebał. Ty te nożyce.
Nożyce?
Mhm. Może nie? Jedna. Ta, no kurwa, na pewno. No człowieku, czuję to w palcach. I jeszcze daleko. To może się podciągniemy go kawałek. Jedna. O człowieku, no. Jeszcze nie widzę, ale już czuję to. Czuję jego zęby na kaszance. A nie zrobiłem zdjęcia. Jedna, bądź dla mnie łaskawa.
Nie, okoń, gigant. Kurwa, okoń gigant.
Dawaj ten podbierak.
Dobra.
Jaki koń. O, piękny. No, piękny, piękny.
No, teraz to.
40, tak?
No, myślę, że tak.
No ładnie.
Myślałem, że to jedna. Uuu. O kurna. Ale klocu.
O, koń jak koń. Ładny, ładny.
Ciekawe, ile może mieć. Muszę zrobić zdjęcie <laughs> tej przynęty. Dobra.
No piękny okoń. No 35.
No, nie ma 40.
Nie, nie.
Ale obiadowy, jak to nazywają. No wreszcie. Byłem przekonany, że to szczupak.
Dzięki, dzięki.
Nie ma sprawy, nie ma sprawy.
Dzięki.
Ciepło jest.
Dziękuję.
Lepsiejszy. Albo jedna. Uuu, okonek. O, ty chodź tu. O, super. Na twistereczka tym razem. Wymiarowy. Jak to się... Borsa? Barsa?
Zobacz,
Jak to po szwedzku?
Wora.
Bora. O, etra bora i obora.
Już się zaczynają te Polaków rozmowy.
Aż po tylu dniach. <laughs> Uuu, ale to chyba... No chyba tak, a jak nie, to naprawdę to już będzie 40. I to jest 40. Nie ma 40, ale jest ładny.
Ładny, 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 ładny.
<laughs> Od razu na patelnię go położę. Patrz, fioletowy twisterek, masz pojęcie?
Mam.
Czekaj, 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 czekaj.
No, ten lepsiejszy. Ten już pełnoobiadowy. Tak tu i tu. <laughs> Uciekaj. To jest głupoty, człowiekowi przychodzą takie rzeczy. Ale wygląda na to, Olkuszu, że one stoją na głębszej wodzie. Że na płytkiej nie ma co ich w ogóle tam kurwa szukać. A ten gdzieś tutaj przyciął. No, dwa złowiłem na twisterka, ale też na tego z ogonem też.
Moje nogi.
Pomyślałem sobie, że może nawet bym założył w jakimś wściekłym kolorze. Tutaj, wiesz?
Pod samymi nogami.
No zaraz, ale to jedna, bo za bardzo wali głową. No, a jak tak, to zobacz, pa. Ja. O! No to sytuacja się rozwiązała.
Wystraszyłeś się go?
On się wystraszył mnie chyba. Obiadowy.
Kolacyjny?
Tak.
No, okej.
Myślisz, że ma?
O. Butelka. Możemy wykręcić.
Wymiarek. Jedna, musiałeś się tu przypałętać.
Może nie. Nie, no jedno. No coś ja wiem.
Jedna. Mała. Bierz w ten podbierak, bo ci zerwie fluorokarbon. Szkoda. Jeszcze cię kurna pogryzie. Dobra.